Dzisiaj, 15 sierpnia, obchodzimy święto Wojska Polskiego. To właśnie dzisiaj w sposób szczególny chcemy podziękować żołnierzom za służbę, za tą wierną służbę naszej ojczyźnie i za to, że dzięki nim my czujemy się w Polsce, w naszej ojczyźnie bezpiecznie. Widząc, co dzieje się za naszą wschodnią granicą, cieszymy się, że polska armia wygląda właśnie tak, jak tu dzisiaj mamy przedstawioną. Jest nowy sprzęt, dobrze wyszkoleni żołnierze i wszystko, tak jak było zakładane jeszcze kilka lat temu, działa. Działa tak, że my nie boimy się, nie oglądamy się, co się dzieje za nami, tylko zbroimy się według tej zasady: chcesz pokoju, szykuj się na wojnę. I rzeczywiście tak jest. Ja jako poseł Rzeczypospolitej Polskiej bardzo się cieszę, że często mogę podnieść rękę, głosując za dodatkowymi środkami na rzecz obronności.
Chciałbym złożyć hołd wszystkim żołnierzom, wszystkim tym, którzy na przestrzeni wieków polegli i poświęcali swoje życie, abyśmy mogli żyć w wolnej Polsce. Również tym, którzy w Bitwie Warszawskiej odnieśli tak wielkie zwycięstwo, które zmieniło oblicze Europy. Chciałbym również życzyć wszystkim żołnierzom z okazji ich święta wszystkiego najlepszego, pomyślności i jak najpiękniejszej tej służby.